Siemanko, witam Was na kanale Pomorscy Kibice. Standardowo zapraszam Was do subskrybowania naszego kanału na YouTube oraz lajkowania naszego profilu na Facebooku. Czas na zapowiedź Pucharu Polski na szczeblu wojewódzkim. Zaczynamy we wtorek o godzinie 18, gdzie Weekend 2 Luzino podejmie Sokół Bożepole Wielkie. I tutaj spodziewana jest oczywiście grupa kibiców gości z racji bliskości obu miejscowości. W środę mamy 5 meczów, na których spodziewamy się grup kibicowskich. Zaczynamy od meczu Pomezanii z Gedanią, który odbędzie się o godzinie 17:30. Mamy nadzieję, że gospodarze wystawią młyn i będą dopingować swój zespół. Z kolei w Bytowie, a więc w miejscu, gdzie odbędzie się tegoroczny finał, miejscowa Bytowia podejmie słupskiego Gryfa o godzinie 19:46. I tutaj liczymy na obecność gości, którzy zapewne otrzymają wsparcie swoich przyjaciół z Chojnic. Następnie Wieczysta Skarszewy podejmie gdańskiego Jaguara. Ten mecz o godzinie 17:45. Liczymy na fanów gospodarzy i kto wie, może doczekamy się kibiców gości, co by nadało kolorytu temu spotkaniu. O godzinie 16:30 rezerwy Gryfa Słupsk zagrają w derbach z Pogonią Lębork i będziemy tutaj wypatrywać fanów z Lęborka oraz tego, co będzie się działo wokół tego meczu. O tej samej godzinie w Pruszczu Gdańskim dojdzie do spotkania między Czarnymi a Gromem Nowy Staw. Liczymy na pojawienie się obu grup kibicowskich i stworzenia ciekawego widowiska. Słuchajcie, dajcie znać w komentarzach, kogo widzicie w kolejnej rundzie. I oczywiście nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału oraz lajkować naszego profilu na Facebooku. I przypominamy o podsyłaniu nam zdjęć z meczów, na których jesteście. Bardzo nam to ułatwia pracę. Wszystkim, którzy nam podsyłają, bardzo dziękujemy i oczywiście liczymy na więcej.